Witam wszystkich serdecznie na kanale Paweł Węglarz. Dzisiaj omówimy sobie temat fenomenu WARSZAWSKI KOKS, całej ich ekipy, jaki mieli wpływ na branżę fitness, czym uświadamiali i dlaczego są kontrowersyjni. Zapraszam. Ekipa WARSZAWSKI KOKS to grupa przyjaciół, którzy już od lat nagrywają na różne social media, szczególnie na YouTube. Ich kontrowersje wywodzą się tak naprawdę z dwóch rzeczy. Pierwszą, filozofia jedz co chcesz, wyglądaj jak chcesz, czyli w dużym skrócie możesz jeść wszystko, tylko jeżeli zgadza się to z twoim bilansem kalorycznym, to może być, czyli może to być pizza, batonik, a i tak będziesz chudnął. Czy jest to prawda? Omówię to w dalszych podpunktach. A druga kwestia, czy są naturalni. To spędza sen z powiek wielu ludzi i wiele dyskusji na internecie toczy się właśnie o to. Osobiście jak sam zaczynałem przygodę z treningami, szczególnie na siłowni, chciałem odchudzić się i tak dalej, to wszyscy mi mówili, że muszę jeść zdrowo. Wtedy natknąłem się na kanał WARSZAWSKI KOKS i oni mi troszeczkę ten światopogląd zburzyli, ponieważ pokazali tam, że jedzą różne dziwne takie fajne rzeczy i jednocześnie chudną, więc wtedy to był rok chyba dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące siedemnasty, natomiast nie chcę tutaj nikogo skłamać, to był taki boom, że niektórzy nie dowierzali, no a oni to po prostu robili, więc kontrowersje były same przez się, natomiast jest to kamień milowy, który pokazał ludziom, że tak naprawdę kaloria jest najważniejsza. To, że jakość produktów ma znaczenie, omówimy zaraz, ale pamiętajcie, że fizyki i natury nie oszukamy. Jak skoczysz z trzeciego piętra, to spadniesz, tak działa grawitacja i tak działa, można powiedzieć, fizyka, że jak jest więcej energii, to tyjemy, jak jest mniej, to chudniemy. Na czym polega popularność warszawskiego koksu? Jeżeli chodzi o WARSZAWSKI KOKS, ich popularność polega przede wszystkim na tym, że starają się, starają lub są być normalnymi ludźmi, czyli osoba, która zaczyna treningi na siłowni, może się z nimi łatwo utożsamić. Kiedyś było tak, że jak przychodziłeś na siłownię, to bardzo często była ta siłownia oblegana przez osoby, które są naprawdę duże, dowalone, silne i te osoby się krępowały. No do dnia dzisiejszego też to występuje, natomiast na dużo mniejszą skalę. WARSZAWSKI KOKS pokazuje tak naprawdę od lat, że można się bawić tym sportem, że chcesz iść na siłownię, idziesz na siłownię, nie musisz mieć jakichkolwiek zapędów kulturystycznych, zawodowych, żeby być zawodowcem, po prostu robisz to, bo lubisz, chcesz, publikujesz w internecie i tym też motywujesz inne osoby. Jeżeli podoba Ci się boks, idziesz trenować boks i myślę, że takim sposobem myślenia, gdzie każdy po prostu niech sobie robi co uważa i motywuje do działania innym, byle coś w ogóle robić, to duża, duża ilość osób młodych została zaskarbiona tym i słusznie, ponieważ mają pewną alternatywę, a swoją drogą no lepiej, żeby taka młoda osoba zajęła się gdzieś siłownią, treningiem, zajawką, aniżeli poszła w jakieś inne dziwne rzeczy, które po prostu młodzież lubi iść. Kolejną sprawą, dlaczego W K jest tak dobrze odbierana przez młode osoby i ogólnie przez, można powiedzieć, społeczeństwo fitnessowe, jest na pewno to, że mówią prostym językiem, nie boją się użyć przekleństw i to znów dociera do normalnego użytkownika. Ludzie już mają dość ekspertów on e, którzy muszą się wysławiać jak najlepiej i w garniturze wszędzie łazić. No już tak abstrahując od tematu siłowni.
Więc po prostu są normalnymi ludźmi, łatwo się z nimi utożsamić i pokazują, że też mają swoje problemy, przez co w tych vlogach no, jest dużo śmiechu. Widać, że jest to grupa przyjaciół nie tylko pod nagrywki, ale ludzie, którzy się znają od lat i szanują, budują to razem. Także popularność tutaj dla wszystkich chłopaków z W K moim zdaniem jest współmierna do tych efektów, które mają, a rozwijają się cały czas i można mówić o nich różne rzeczy, natomiast nie można im zabrać tego, że są skuteczni. Co do kontrowersji, tak jak mówiłem wcześniej, warszawski Koks, cała ekipa zasłynęła z filozofii jedz co chcesz, wygląda jak chcesz. I o ile jest to prawda, że tyle ile kalorii zjesz, tak będzie można powiedzieć wyglądać twoja sylwetka, twoja przemiana materii, to jest to temat troszeczkę bardziej złożony. Na początku W K robiło to w ten sposób, że zachłysnęło się tym troszeczkę. Jak oglądam te materiały, to bardzo dużo pożywienia to były produkty przetworzone, wliczane w kalorykę i oczywiście forma szła, bo musi. Jeżeli jest odpowiednia ilość białka, deficyt kaloryczny, to nawet na pizzy będziesz chudnął. Jednakże kwestia jest taka, że każdy posiłek ma określoną liczbę, można powiedzieć ładunek glikemiczny, określoną ilość białka i ten ładunek glikemiczny pokazuje nam, ile dany produkt będzie utrzymywał nam dany poziom cukru we krwi na przestrzeni kilkunastu godzin. I to może wpływać na przykład na poziom energii, a większy poziom energii będzie wpływać na spontaniczną aktywność w ciągu dnia, przez co spalisz więcej kalorii. Ale koniec końców kalorie są najważniejsze i z czasem W K, myślę, poszło do tego dość rozsądnie, czyli zastosowało metodę osiemdziesiąt dwadzieścia, osiemdziesiąt procent czystego jedzenia i dwadzieścia procent wliczonego w, w kalorykę daną, jaką macie na ten moment przetworzonego, czyli to może być słodycze, cokolwiek i tak dalej. Kwestia jest taka, że dużo osób też ma tak łatwiej, ponieważ jeżeli masz sto procent czystej michy, często to się kończy zaburzeniami odżywiania, jeżeli to jest tak bardzo hardkorowo, a ta zasada osiemdziesiąt dwadzieścia pokazuje, że możesz sobie troszeczkę tego syfu w cudzysłowie zjeść i dalej robić tą formę, przez co dużo osób też nie rozumie tej filozofii jedz co chcesz, wygląda jak chcesz. Natomiast to tak właśnie powinno wyglądać, że cała dieta polega na nieprzetworzonych produktach, natomiast mała część, dwadzieścia procent, nawet dziesięć procent jest na produktach przetworzonych, które gdzieś tam naszą głowę ratują, szczególnie w okresie redukcyjnym. Jest to metoda, która moim zdaniem jest skuteczna, tylko dużo osób kontrowersyjnie do tego podchodzi, ponieważ wiadomo, jak oni wrzucą na Insta czy gdziekolwiek indziej produkt przetworzony i krata na brzuchu, to ktoś powie, no ale dlaczego? To on je takie rzeczy? No nie, nie widzicie zawsze całej diety i tak to powinno wyglądać, jeżeli chodzi o zdrową, zbilansowaną dietę, natomiast nie musicie jej syfu, ale niektórzy ludzie po prostu nie potrafią. Jak on nie zje sobie troszeczkę w tej diecie, to poleci na całość, także musicie to pod siebie indywidualnie dostosowywać. Bardzo często porusza się ich metody treningowe jako kontrowersyjne, że podnoszą duże ciężary, że to nie jest zdrowe dla stawów i tak dalej. Jednakże warto tutaj zaznaczyć fenomen W K, Że po prostu dźwiga te ciężary, bo jednakże osoba naturalna to czy są, czy nie są, to już kwestia na, na zupełnie co innego, no nikt nie wie zresztą, więc ciężary przy dobrej technice zawsze będą powodować, że ta sylwetka będzie progresować i są tak naprawdę niezbędne. Co jest mega fajne, na pewno to, że W K stawia sobie mierzalne cele. Załóżmy, tu ma zrobić to, taki wynik, tyle kilo na klatę załóżmy i to robią konsekwentnie, dążą. Dlaczego to jest dobre? Ponieważ większość z nas, jak ustala sobie jakiś cel, to ja chcę być po prostu silniejszy, ja chcę być po prostu, nie wiem, większy, ja chcę być chudszy, mniej ważyć, ale nie ma konkretów. Ile? Jeżeli ustalisz sobie, ważę sto kilo, teraz chcę ważyć dziewięćdziesiąt pięć kilo i daję sobie na to dwa miesiące, masz mierzalny cel, do którego dążysz. I tym bardziej zasada publikowania tego w sieci, tak robi to W K czy inni influencerzy w fitnessie, pokazuje, że masz większą szansę, że to się wykona, ponieważ jeżeli ty nagrywasz materiał, to jest większa szansa, że tych zaleceń się będziesz stosował i dążył do tego celu, aniżeli jak sam sobie powiesz i tym bardziej niemierzalny cel, chcę schudnąć. No dobra, no ale to schudniesz dwa kilo i co? I tyle będzie przez okres czterech miesięcy, więc mierzalne cele to W K robi mega plus i pokazuje tym ludziom tak naprawdę, że trenują na siłowni, zaraz sobie jakiś inny sport tam zaczepią, czy to nawet jakaś walka na High League, jak to było w przypadku Robura, i jakiś cel jest osiągnięty, dopamina w głowie działa i nie trzeba tak naprawdę stosować używek, co jest popularne wśród młodych osób, a W K pokazuje, że tak naprawdę można się bawić sportem, zarabiać na tym pieniądze i jeszcze pomagać innym osobom. Bez względu na kontrowersje, jakie W K w świecie fitnessu wprowadziło już od lat i do dnia dzisiejszego to się toczy, nie można zabrać im pewnych rzeczy. Na pewno są szybko rozwijającą się firmą, motywującą młode osoby i nie tylko osoby początkujące, co jest świetne, ponieważ pokazują, że tak naprawdę możesz dużo łatwiej do tego podejść. Nie musisz być takim ascetą sylwetkowym, żeby o, tutaj jeść suchy ryż z brokułem. Oczywiście ryż można fajnie zrobić, ale nie musisz. Jak nie lubisz, możesz sobie jeść inne produkty, to nie musi być dieta typowo kulturystyczna, jak to miało miejsce lata do tyłu, niektórzy kulturyści dalej się tego trzymają, tylko jesteś osobą, która ma jakąś tam pracę zawodową, a sport, siłownia jest twoją pasją i możesz dwadzieścia procent efektów sobie w to włożyć, a osiemdziesiąt procent zasada Pareto wyciągać, więc nie musisz się spinać na maksa, czerpać treningów z jakichś gwiazd sceny Mister Olympia, co często też kończy się kontuzją i niezadowoleniem, a kwestia kontrowersyjności i ich naturalności zostawię, no nawet nie na inny materiał, bo to po prostu mnie nie interesuje. Zawsze pamiętajcie, mordeczki, trzeba wyciągać pozytywy z danej osoby. Oczywiście, jeżeli ktoś robi coś nie tak, warto o tym mówić, coś nagrać, dyskutować. Natomiast są rzeczy, na które nie mamy wpływu. Są rzeczy, których nigdy nie udowodnimy i czerpmy z tego po prostu, co inni ludzie nagrywają i przekazują innym. Moim zdaniem W K bardzo szybko się rozwija, są grupą przyjaciół, z których po prostu można powiedzieć w pewnym stopniu czerpię przykład, ponieważ marketingowo bardzo mocno poszli do przodu I mam nadzieję, że im się to uda na jeszcze wyższą skalę i będzie wszystko ok. Dziękuję Wam za oglądnięcie materiału. Dajcie znać w komentarzu, co Wy o tym sądzicie, co Wy ogólnie sądzicie o całej ekipie W K, o ich działalności w internecie i przede wszystkim napiszcie, jaki Waszym zdaniem mają wpływ na młode osoby, na osoby, które zaczynają z fitnessem, bo to jest bardzo ważne, jestem ciekaw Waszych komentarzy. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do subskrypcji, współpraca Hero Farm Sklep i do następnego materiału. Piąteczka.